Witam serdecznie. Siemano wszystkim. Jak widzicie, warunki pandemiowe są takie, a nie inne. Trzeba sobie radzić jakoś. Poszedłem na Subwaya. Bo byłem jeszcze raz w tym kebabie, ale okazało się, że on jeszcze nie jest otwarty. Więc przyszedłem tutaj na Subwaya. Dzisiaj jest środa. Tu są kanapki promocyjne. Na dany dzień. Dzisiaj mam z kurczakiem. Tutek. Pozdrawiam cię serdecznie. Mam nadzieję, że niedługo się spotkamy na sali treningowej, że razem poćwiczymy. Trzymaj się, przyjacielu. Fajny gościu z ciebie. Życzę ci samych sukcesów i odzywaj się. Jak będziesz miał sprawę, do mnie odzywaj się. Jak już to minie wszystko i będą otwarte kluby, to zapraszam cię na partyjkę bilarda. Z fartem, kochani. Na razie.